Zaczniemy dzisiaj grać... Znaczy, chciałbym was zaprosić na grę Inside. To jest taka pewna historia chłopca, który przed czymś ucieka. Ucieka, przepraszam. A przed czym będzie uciekał? Dowiemy się, grając w tą grę. Więc zaczynamy. Na początek historii mamy tak, że chłopczyk zlatuje z jakiegoś urwiska, z jakiejś góry, z jakiejś, nie wiem, przełęczy, cokolwiek, nieważne. Aha, kawusia jest? Kawusia jest. Dobra, zaczynamy. Więc tak, jak widzicie, gra się nazywa Inside. Po opisie też będzie, że pierwszy odcinek taki pilotażowy. Mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem te słowo. Więc pewnie wielu z was zastanawia się, czemu akurat ty, czemu tą mordę widzę na YouTubie. Nie wiem, może dlatego, że chcę sobie zabić czas po pracy i postanowiłem zagrać, no, w taką nietypową gierkę. Pewnie i tak wszyscy ją znacie. Ale chcę ją przejść nie na własny sposób, bo tu żadnych wyborów nie ma tak naprawdę. Tylko grasz, gra typu do tyłu, do przodu, nic szczególnego. Ale pomijając ten fakt, zauważyliście, że jakaś ciężarówka odjechała z jakimiś ludźmi. Coś mi się pewnie uaktywniło, ale to już tam bez różnicy. No. Mamy jakichś dwóch ziomków. Pewnie mnie szukają, bo zapalili swoje latarki i się rozglądają. No ale że jestem sprytniejszy od nich, to uciekłem. Dobra, nieważne. Aha, jeżeli chodzi o długość odcinków, to zależy, jak je przyjmiecie. Jeżeli pierwszy odcinek wam się spodoba, oczywiście nagram więcej, na przykład, nie wiem, 20 minut starczy, bo mojej mordy dłużej się nie da oglądać. Więc nie wiem, tak z 10 minut, 15 i chyba wam odpuszczę. A wracając do tego, dlaczego mi tak długo nie było. Nie wiem, pewnie stwierdziłem, że na razie nie warto nagrywać. W sensie też czas dużo zabierał. Ale no cóż, wracamy do historii tego chłopca, bo on jest najważniejszy teraz. Więc tak, nie możemy dostać się do góry, czyli dostaniemy się przez tą skrzynię. Okej, jedziemy z tą skrzynią.
Bum. Przesuwamy sobie jeszcze bardziej. Wchodzimy na górę, hop. O, i spadł. Dlaczego on to zrobił? Dobra. Dobra. Hop, dobra, mamy. Jak widzicie, gra jest po prostu taka mroczna, taki mroczny klimat ma. Czasem ktoś kogoś goni. Znaczy, przyczepili się do mnie tych dwóch typów. Nie pozwalają mi uciekać. Jeszcze wezwali psa do tego. O, nieźle. Ładnie, ładnie, ładnie. A ten pies taki wychudzony w ogóle, jeść mu nie dają. Może on właśnie chce, żeby zżarł mnie. Oni mówią, dobra, leć. Zeżryj tego chłopczyka i będzie po sprawie. Może on coś ten chłopczyk wie i przez to oni chcą mnie złapać. Tak mi się mocno wydaje. No ale nieważne, no. Znaczy ważne, bo i tak się pewnie domyślacie, że ten chłopczyk przed czymś ucieka. W sumie na jego miejscu też bym uciekał. To widzicie, mroczne takie miejsce jest. No klimacik trzyma, nie powiem, że nie. Muzyczka też jest w miarę dobra, grafika no mogłaby być trochę lepsza, ale jak na ten rocznik tej gry, no to nie jest tak źle. A właśnie, nie wiem jaki to jest rocznik tej gry. W drugim odcinku wam powiem mniej więcej jaki to jest rocznik tej gry. Gdzieś ją chyba na jakimś kanale widziałem. Kurwa, strzelił we mnie, ty. Co mu odwaliło? Dlaczego strzelasz do dzieciaka, ty cepie? Dobra, łyka kawy nie zaszkodzi. Dobra, wracamy. Aha, czyli teraz widzicie, że są zapisy gry tam, gdzie skończyłem. Jak na przykład, nie wiem, w jakimś momencie umrę sobie, to i tak wrócę do zapisanego checkpointu tak zwanego. Schowam się za tymi kamieniami. Pod tym kamieniem, przepraszam. Dobra, odjechali. Czyli mogę biec sobie dalej. Biegniemy dalej, biegniemy dalej, biegnę, biegnę, biegnę sobie dalej. Dun, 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 dun. I piękny skok. 3 na 10. No co oni ode mnie chcą? Znowu uciekam. On mnie goni. I hop. Nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie. Tralalala, nie złapiesz mnie. Dobra. Na chwilę. Daj mnie goni. I tak to jest chyba w grze, że on mnie musi gonić. Nie dlaczego oni mnie w ogóle gonią. Jeszcze we mnie strzela, ty idioto.
I jeszcze psy. O, więcej psów. <laughs> Fajnie, fajnie, fajnie gonią! Bum. I se wpaduje do wody. Okej. Wiemy z tego odcinka, że te typy nie chcą mi odpuścić. Oni ewidentnie chcą mnie złapać. Teraz pytanie. I pod spodem. Wiecie, przypomina mi się kiedyś taka gra z dzieciństwa, co grałem z braćmi. Też tak się czasami zapalało i gasiło i ja to nazywałem Oko Saurona. Nie wiem dlaczego, po prostu byłem mały i głupi. A tak się po prostu bawiłem, no. Płynę se dalej, płynę, płynę. A tu świnki przede mną. Siema świnie, co tam u was słychać ciekawego? Nie? Nic? Okej, nara. Łyka kawusi. Pamiętajcie, tylko Jacobs. I to złoty. Jest normalnie mega. Więc polecam tą kawusię. I hopsa. I proszę państwa. Więc panie i panowie, witamy w polu kukurydzy. Tak mi się wydaje. Zgnitego. <laughs> Zgnite pole kukurydzy. Wyczajcie to? A teraz jakiś dzik i powie: <laughs> siema, jestem dzik. <laughs> Co tam? Ja powiem, nic, uciekam. O, czy widzicie, to jakieś żółte tu było? O, jest. I idzie za mną. <laughs> Fajnie, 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 grubo, grubo. O, następni kumple. Siema, ziomy, co tam u was ciekawego? Dlaczego za mną łazisz? <laughs> Bo chcę. <laughs> Dobra. Sprawa jest taka. Podejrzewam, że musicie mi pomóc. Wy nie uciekajcie. Wiem, że trochę śmierdzę i tak dalej, no ale no cóż. Musicie za mną chyba iść. To w drogę. <laughs> I cały czas pada deszcz. Deszczyk sobie pada i kurczaki za mną biegają. Jakie żółte plamki, widzicie? To są takie żółte plamki, które za mną biegają. I pełno ich jest. Dobra, musimy zrobić tak, otworzyć im to. No nie, on nie jest taki silny, żeby otworzył drzwi, no zaraz, ty. Dobra, jedziemy z tematem. Hopsa robimy tu. I teraz tak. Bujaka, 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 juhu, juhu, pu. Proszę państwa, skok w dal, je, pu.
To było za głośno. Ktoś na pewno mnie usłyszał. Na bank. Podejrzewam, że ta świnia, która tam leżała z tyłu, pewnie się spruła. I teraz pewnie na mnie zaraz wyskoczy. I powie, <laughs> hehe, siema. Dobra, ja podejrzewam, że muszę otworzyć tym kurczakom. Więc zrobimy tak. Oho, nie mogę. Ło. Siema kurczaki, tęskniliście za mną, bo ja nie. A teraz tak. Podejrzewam, że muszę to włączyć. I nic. Teraz? I nic. Kurczaki, jakieś pomysły macie? Tylko ćwiekacie, tak? To też ta rzecz mi pomógł, chłopie, jeden, drugim, trzecim, czwartym i tam jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, 50 ich jest. Odpalamy to raz. Odpalamy to dwa. Ej, kurczaki wypadły. Odpalamy to i działa. Fajny bicior by był z tego. Dobra, kurczaki. Teraz powiedzcie mi, jak mam wejść tam do góry, a wy macie mi pomóc. Robicie schody, ja wchodzę tutaj. Nie, dobra. Odejdźcie i teraz... O, jest jakieś żółte coś. Włączamy to. Jeb, wciąga kurczaki. Puh. Spadł snopek. Aha, jeżeli na przykład, nie wiem, będzie wam się bardzo nie podobał ten odcinek, to i tak go zostawię na kanale. <laughs> A jeżeli będziecie chcieli drugi odcinek, też śmiało piszcie. Jeżeli nie, to i tak go zrobię. Wow. Wow. Patrzcie, i teraz będzie... Leć, panie. Wow. To ja miałem trafić w to, tak? Ja miałem trafić w te świnie? Aha, dobra, to trafiamy w te świnie. Będzie teraz skok. Skok w dal, świnie. Jak chciał świnie i bum. Bum. Świnia poleciała, ja też świnią. Okej. Skoro spadłem na świnię, to i tak jestem brudny. Teraz muszę tam wejść. Nie wejdę. Szkoda. To zrobimy tak. Bierzemy to. Bierzemy, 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 bierzemy. Bum. Dobrze. Ale tam. Jakby naprawdę było takie coś w komputerze, że możesz sobie poczuć ten smród w każdej grze, to połowa youtuberów by umarła. Czy takie gierki grają? Podejrzewam, że takie gierki też grają. No jakbym czuł ten smród w tej grze, to bym chyba umarł.
Łyk kawy. Okej. Tak więc, jeżeli wam się podobał ten odcinek, zostawcie łapkę w górę. Ja w tym momencie kończę. Na razie, cześć.